One more depending on.
Pniazga, a sraczka kleksa strzelił w majty, chyba gówno śmierdzi porządnie. No co ja poradzę? Raz w kibelku, raz w gaciach, czasami po prostu musi śmierdzieć. Bo bez smrodu to jak bez życia, kupa się zgniecie w gaciach. I tyle, Marcinek, jak tam twoja drużyna hokejowa, he he. Widzę, kupa dalej u ciebie śmierdzi, nigdy się niczego nie nauczysz. Maciek z klanu łamie prawo, Hanka wjechała w kartony. No tata, znów nie działa to wideo, znowu nie chodzi, kurwa, <laughs> może płyty nie.
Synek, co robisz?
Ja tutaj nagrywam dubbing dla mistrza Rhobara.
Synek, do mycia.
Tato, tato, wypierdalaj.
Synek, synek, kurwa, pokaż oceny z przyry.
Eee, tato, daj mi nagrywać dalej, kurwa, gdzie ja tu skończyłem? No już, wypierdalaj. <clears throat> Marcinek, drużyna hokejowa. Eee, Hanka w kartony. Może płyty nie ma, nie, no co jest Robercik, to Robert Lewandowski strzelił brameczkę, nigdy się nie poddamy, ponieważ zwycięstwo rodzi się w naszych głowach. Cierpieć z powodu gówna w majtochach to jak nie cierpieć, trzeba zacisnąć poślady i iść naprzód. Tak nam dopomóż, Panie Jezu, w imię Syna i Ducha Świętego. Boże, daj mi siłę, bym rozpierdalał hejterów. Stachu Jones, spierdalaj z mojej ziemi, jak ci zaraz przypierdolę, daj kamienia. O, Widzę, ktoś tu narobił w majtochy.